Jeśli otrzymałeś ten film, to znaczy, że jesteś w trybie twórcy tylko 1% wybranych. Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Jeśli czytasz te słowa teraz, wiedz, że nie jest to przypadek. Bóg w swojej nieskończonej mądrości i miłości poprowadził cię tutaj. Każde kliknięcie, każda decyzja, która doprowadziła cię do tego momentu, została starannie zaplanowana przez Stwórcę Wszechświata. Masz przed sobą transformującą podróż, która obudzi boski potencjał, który zawsze istniał w tobie. Pozwól, że przedstawię ci koncepcję trybu twórcy, cenny dar udzielony przez Boga nielicznym wybranym. Jeśli to czytasz, to dlatego, że Pan zdecydował, że nadszedł czas, aby obudzić tę moc w tobie. Tryb twórcy to nie tylko umiejętność, ale święta odpowiedzialność, boskie powołanie do współtworzenia z samym Bogiem. Wyobraź sobie przez chwilę, ty, zwykły człowiek, obdarzony mocą przekształcania nie tylko własnego życia, ale także świata wokół ciebie. Brzmi to zbyt wspaniale, aby było prawdziwe. Cóż, dokładnie to Bóg oferuje ci teraz. Tryb twórcy jest kluczem do odblokowania potencjału, o którym może nawet nie wiedziałeś, że go posiadasz. Ale czym dokładnie jest ten tryb twórcy? To zdolność kształtowania swojej rzeczywistości poprzez niezachwianą wiarę, nieustraszony odwagę i siłę emanującą bezpośrednio z tronu Boga. To stan bycia, w którym nie tylko istniejesz, ale naprawdę żyjesz, tworząc, przekształcając i budując zgodnie z boskim planem dla twojego życia. Wszechświat, kierowany wszechmocną ręką Boga, jest całkowicie dostosowany, aby wspierać cię w tej niezwykłej podróży. Ale jest jeden warunek. Musisz otworzyć swoje serce. Musisz dostroić swoje duchowe uszy, aby usłyszeć boskie szepty, aby rozpoznać znaki, które Bóg nieustannie wysyła w twoim kierunku. Wielu z nas przechodzi przez życie jako zwykli obserwatorzy, biernie obserwując, jak dni zamieniają się w lata, ale Bóg wzywa cię do czegoś większego. Chce, abyś stał się protagonistą własnej historii, współautorem wraz z Nim w wielkiej księdze życia. Może się zastanawiasz, ale co, jeśli nie jestem przygotowany? Co, jeśli zawiodę? Mój drogi bracie, moja droga siostro, posłuchaj tych słów uważnie. Nie musisz bać się nieznanego. Bóg, który stworzył galaktyki, który namalował niebo gwiazdami, który tchnął życie w twoje płuca. Ten sam Bóg jest u twojego boku, prowadząc każdy twój krok. Pomyśl o wyzwaniach, które napotykasz, nie jako o przeszkodach, ale jako o lekcjach starannie zaprojektowanych przez Boga dla twojego wzrostu. Każda trudność jest okazją do wzmocnienia twojej wiary, udoskonalenia charakteru, zbliżenia się jeszcze bardziej do serca Ojca. Pozwól, że podzielę się potężnym przykładem tego, Jak możemy postrzegać wyzwania jako zamaskowane błogosławieństwa? Był kiedyś człowiek o imieniu Józef w Biblii. Został sprzedany jako niewolnik przez własnych braci, niesprawiedliwie uwięziony i pozornie zapomniany, ale Bóg działał na każdym etapie tej trudnej podróży. To, co wydawało się serią tragedii, było w rzeczywistości ścieżką, którą Bóg wytyczył, aby wynieść Józefa na pozycję przywódcy, gdzie uratuje nie tylko swoją rodzinę, ale całe narody przed głodem. Podobnie, wyzwania, którym stawiasz czoła dzisiaj, mogą być stopniami, których Bóg używa, aby podnieść cię na nowy poziom wiary, wpływu i celu. W trybie twórcy uczysz się postrzegać każdą przeszkodę jako boską oportunidadę. Każdy problem jako potencjalny cud czekający na spełnienie. W tym momencie chcę zrobić pauzę i poprosić o coś szczególnego. Jeśli czujesz obecność Boga w swoim życiu, jeśli rozpoznajesz Jego prowadzącą rękę w każdym aspekcie swojej podróży, proszę, podziel się amen w komentarzach. Twoje świadectwo może być dokładnie tym, co ktoś potrzebuje usłyszeć dzisiaj. Teraz zagłębmy się głębiej w koncepcję trybu twórcy. To nie jest tylko stan umysłu, ale głębokie duchowe zestrojenie z samym sercem Boga. Kiedy wchodzisz w tryb twórcy, stajesz się kanałem, przez który boska moc przepływa do otaczającego cię świata. Pomyśl, jak Bóg stworzył wszechświat, przemówił, a rzeczy zaczęły istnieć. Niech stanie się światłość. Powiedział i światłość się stała. Podobnie, gdy działasz w trybie twórcy, twoje słowa zyskują nową moc. Twoje modlitwy stają się boskimi dekretami. Twoje marzenia przekształcają się w niebiańskie projekty, ale z wielką mocą przychodzi wielka odpowiedzialność. Tryb twórcy nie jest do wykorzystania w sposób egoistyczny lub dla osobistego zysku. To święte narzędzie do rozszerzania Królestwa Bożego, do przynoszenia światła w ciemność, do uzdrawiania złamanych i uwalniania więźniów. Wyobraź sobie przez chwilę wpływ, jaki możesz mieć, gdy w pełni działasz w trybie twórcy. Odbudowane rodziny, przemienione społeczności, narody pod wpływem. Wszystko dlatego, że syn lub córka Boga zdecydowali się przyjąć swoje boskie powołanie i współtworzyć ze Stwórcą. Jeśli wierzysz w Boga i czujesz, że to jest Twój moment, jeśli jesteś gotowy przyjąć tryb twórcy w swoim życiu, zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału. Tutaj znajdziesz więcej znaków, więcej inspiracji, więcej boskich wskazówek dla swojej podróży w trybie twórcy. Pamiętaj, tryb twórcy nie jest czymś, co włączasz i wyłączasz jak przełącznik. To styl życia, sposób bycia, który rozwija się w miarę jak kroczysz w bliskości z Bogiem. To proces codziennego odnawiania Twojego umysłu, jak uczy nas list do Rzymian 12:2. Nie dostosowujcie się do tego świata, ale przemieńcie się przez odnowienie umysłu, abyście umieli rozpoznać, Jaka jest wola Boża? Co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Kiedy wchodzisz w tryb twórcy, zaczynasz widzieć świat oczami Boga. Tam, gdzie inni widzą problemy, ty widzisz potencjał. Tam, gdzie inni widzą chaos, ty widzisz możliwości dla boskiego porządku. Tam, gdzie inni widzą niemożliwości, ty widzisz cuda czekające na spełnienie. Ale tryb twórcy nie dotyczy tylko wizji. Chodzi o działanie. Chodzi o podejmowanie kroków wiary. Nawet gdy ścieżka nie jest w pełni jasna. Chodzi o zaufanie, że Bóg rozdzieli wody, gdy postawisz stopy na brzegu swojego osobistego Morza Czerwonego. Pomyśl o Noe, który zbudował arkę na suchym lądzie, bo Bóg powiedział mu, że nadejdzie potop. Pomyśl o Abrahamie, który zostawił wszystko, co znał, aby podążać za Bożą obietnicą nowej ziemi. Pomyśl o Marii, która powiedziała Bogu tak, nawet gdy plan wydawał się niemożliwy i potencjalnie skandaliczny. Oni wszyscy działali w trybie twórcy. Nie tylko wierzyli w Boże obietnice, działali na ich podstawie. I to właśnie Bóg wzywa cię do zrobienia dzisiaj. Może myślisz, ale ja jestem tylko zwykłym człowiekiem, jak mogę robić tak wspaniałe rzeczy? Mój ukochany bracie, moja ukochana siostro, pozwól, że ci przypomnę. Bóg nie powołuje wykwalifikowanych, On kwalifikuje powołanych. Nie potrzebuje twojej zdolności, potrzebuje twojej dyspozycyjności. Pamiętaj o Dawidzie, prostym pasterzu, który stał się największym królem Izraela. Pamiętaj o Piotrze, niewykształconym rybaku, który stał się filarem wczesnego Kościoła. Pamiętaj o Pawle, prześladowcy chrześcijan, który stał się największym misjonarzem w historii. Bóg specjalizuje się w używaniu tego, co zwyczajne, do tworzenia nadzwyczajnego. I teraz chce użyć ciebie. Tryb twórcy nie polega na byciu doskonałym. Chodzi o bycie doskonale zależnym od Boga. Chodzi o zrozumienie, że w twojej słabości siła Boga jest doskonalona. Chodzi o zrozumienie, że nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Musisz tylko znać tego, który jest odpowiedzią. W miarę jak przyjmujesz tryb twórcy, zaczniesz zauważać zmiany w swoim życiu. Decyzje, które wcześniej wydawały się trudne, staną się jasne. Drzwi, które wydawały się zamknięte, zaczną się otwierać. Zasoby, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją, zaczną się manifestować. To nie znaczy, że wszystko będzie łatwe. Droga trybu twórcy często jest wyzwaniem. Będą momenty zwątpienia, momenty walki, momenty, kiedy będziesz kuszony, aby się poddać. Ale to w tych momentach objawia się prawdziwa siła trybu twórcy. Bo w trybie twórcy uczysz się postrzegać wyzwania nie jako przeszkody, ale jako okazję do cudów. Uczysz się patrzeć na bitwy nie jako potencjalne porażki, ale jako potencjalne zwycięstwa. Uczysz się widzieć każdą niemożliwą sytuację jako zaproszenie do świadczenia nadnaturalnej mocy Boga.
Daj lajka, jeśli wierzysz, że tryb twórcy jest zgodny z boskim planem w twoim życiu. Twój like to nie tylko kliknięcie, to deklaracja wiary, potwierdzenie, że jesteś gotowy wyruszyć w tę transformującą podróż z Bogiem. Teraz chcę przemówić bezpośrednio do twojego serca. Może stawiasz czoła sytuacji, która wydaje się niemożliwa w tym momencie. Może zmagasz się z wątpliwościami, lękami lub niepewnością. Może czujesz się nieadekwatny lub nieprzygotowany do powołania, które Bóg ma dla twojego życia. Pozwól, że cię zapewnię. Zostałeś stworzony na taki czas jak ten. Bóg nie popełnił błędu, wybierając ciebie. Widział cały twój potencjał jeszcze przed twoim narodzeniem. Zna każdą twoją silną stronę i każdą słabość. I nadal wybrał ciebie. W trybie twórcy twoje słabości stają się punktami wejścia dla Bożej mocy. Twoje niedoskonałości stają się okazjami do zajaśnienia Bożej łaski. Twoje lęki stają się trampoliną dla wiary. Pamiętaj słowa Boga do Pawła w drugim liście do Koryntian 12:9. Wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. W trybie twórcy uczysz się chlubić swoimi słabościami, bo to przez nie objawia się w twoim życiu moc Chrystusa. Wyobraź sobie przez chwilę, co by było, gdybyś zaczął postrzegać każde wyzwanie w swoim życiu jako okazję do cudu. Co by było robić, zaczął skupiać się na tym, co Bóg może zrobić przez ciebie. To jest istota trybu twórcy. To zmiana perspektywy, która całkowicie przekształca sposób, w jaki żyjesz. To przejście od mentalności ofiary do mentalności zwycięzcy. To przejście od reagowania na okoliczności do tworzenia nowych realiów zgodnych z wolą Bożą. W trybie twórcy stajesz się agentem transformacji w otaczającym cię świecie. Twoje słowa stają się nasionami życia, twoje działania stają się katalizatorami cudów. Samo twoje istnienie staje się żywym świadectwem transformującej mocy Boga. Ale tryb twórcy nie dotyczy tylko wielkich gestów czy dramatycznych działań. Często to małe rzeczy robione z wielką miłością mają największy wpływ. To uśmiech, który oferujesz nieznajomemu, słowo zachęty, które dajesz przyjacielowi, modlitwa, którą odmawiasz za kogoś, kogo nawet nie znasz. W trybie twórcy uczysz się dostrzegać nadzwyczajne w zwyczajnym. Zaczynasz zauważać, że każda chwila jest okazją do manifestacji Bożej miłości. Każda interakcja jest szansą na przyniesienie Królestwa Niebieskiego na ziemię. Pomyśl, jak Jezus działał w trybie twórcy. Zamieniał wodę w wino, rozmnażał chleb i ryby, uciszał burzę jednym słowem, ale także zauważał wdowę, która oddawała swoje ostatnie monety.
Doceniał dzieci, które inni odprawiali, dotykał niedotykalnych i kochał odrzuconych. To jest serce trybu twórcy, widzieć świat tak, jak widzi go Bóg i działać zgodnie z tym. To mieć oczy otwarte na potrzeby wokół ciebie i ręce gotowe być rękami Boga w tym świecie. Teraz możesz się zastanawiać, jak mogę wejść w ten tryb twórcy? Jak mogę uzyskać dostęp do tej transformującej mocy w moim życiu? Odpowiedź jest prosta, ale głęboka, poprzez bliskość z Bogiem. Tryb twórcy to nie technika do opanowania, ale relacja do pielęgnowania. To spędzanie czasu w obecności Boga, słuchanie Jego głosu, medytowanie nad Jego słowem, dostosowywanie swojego serca do Jego serca. To w tych momentach bliskości otrzymujesz Bożą wizję dla swojego życia. To tam otrzymujesz odwagę, aby podejmować kroki wiary. To tam jesteś upoważniony do robienia niemożliwego. Pamiętaj, zostałeś stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Ten sam Bóg, który przemówił i stworzył wszechświat, żyje w tobie. Masz DNA Stwórcy płynące w twoich żyłach. Tryb Twórcy to po prostu pozwolenie, aby ta boska natura w pełni się manifestowała w twoim życiu. W miarę jak kroczysz w trybie Twórcy, zaczniesz widzieć cuda dziejące się wokół ciebie. Nie tylko wielkie, spektakularne cuda, ale także cuda codzienności, przemienione serca, odbudowane relacje, odkryte cele. Zobaczysz drzwi otwierające się tam, gdzie wcześniej wydawały się mocno zamknięte. Zobaczysz zasoby pojawiające się z nieoczekiwanych miejsc. Zobaczysz Boga poruszającego góry, które wcześniej wydawały się nie do pokonania. Ale pamiętaj, tryb Twórcy nie dotyczy ciebie. Chodzi o Boga działającego przez ciebie. Chodzi o to, by stać się kanałem, przez który boska moc może przepływać do świata. Chodzi o to, by stawać się mniejszym, aby On mógł stawać się większym. W trybie Twórcy uczysz się mówić jak Jan Chrzciciel. Potrzeba, by On wzrastał, a ja się umniejszał. J 3:30. Rozumiesz, że twoje życie nie polega na budowaniu własnego królestwa, ale na rozszerzaniu Królestwa Bożego. Na początku może to wydawać się przerażające. Oddanie kontroli, powierzenie wszystkiego Bogu może wydawać się skokiem w ciemność, ale w rzeczywistości jest to skok ku światłu. To wymiana naszej ograniczonej wizji na nieskończoną wizję Boga. To wymiana naszych wadliwych planów na doskonałe plany Stwórcy Wszechświata. Kiedy działasz w trybie Twórcy, zaczynasz dostrzegać cuda w codzienności. Ta przypadkowa rozmowa z nieznajomym staje się okazją do uzdrowienia. Ten problem w pracy staje się szansą na zademonstrowanie uczciwości i doskonałości. Ten kryzys rodzinny staje się żyznym gruntem dla wzrostu miłości i przebaczenia. Zaczynasz rozumieć, że w życiu dziecka Bożego nie ma przypadków. Każde spotkanie, Każde wyzwanie, każde zwycięstwo jest starannie zaaranżowane przez Mistrza Wszechświata dla twojego wzrostu i Jego chwały. W trybie Twórcy twoje modlitwy się zmieniają. Zamiast prosić Boga o rozwiązanie twoich problemów, zaczynasz pytać: Panie, jak mogę być częścią rozwiązania? Jak mogę być Twoimi rękami i stopami w tej sytuacji? Przechodzisz od biernego obserwatora do aktywnego uczestnika w boskim planie. Pamiętaj, Bóg nie potrzebuje cię do realizacji swoich celów. Jest wszechmogący i mógłby zrobić wszystko sam, ale w swojej nieskończonej miłości wybiera nas do włączenia w swoje dzieło. Daje nam przywilej współtworzenia z Nim, bycia częścią czegoś większego niż my sami. To jest piękno trybu Twórcy. Nie chodzi tylko o otrzymywanie błogosławieństw, ale o stawanie się błogosławieństwem. Nie chodzi tylko o bycie przemienionym, ale o bycie agentem przemiany w świecie. Pomyśl, jakby to było, gdyby każdy chrześcijanin żył stale w trybie Twórcy. Wyobraź sobie wpływ, jaki mielibyśmy na nasze rodziny, nasze społeczności, nasze narody. Bylibyśmy prawdziwie solą ziemi i światłem świata, jak Jezus nas powołał. Ale tryb Twórcy nie jest zarezerwowany tylko dla wybranych nielicznych. Jest dla każdego dziecka Bożego, które jest gotowe powiedzieć tak boskiemu powołaniu. Jest dla ciebie dokładnie tam, gdzie jesteś, ze wszystkimi twoimi mocnymi i słabymi stronami. Bóg nie czeka, aż będziesz doskonały, żeby cię użyć. Szuka chętnych serc, ludzi, którzy powiedzą jak Izajasz: oto ja, poślij mnie. Is 6:8. Jeśli czujesz, że twoje serce płonie tymi słowami, jeśli czujesz rosnące pragnienie wejścia w tryb Twórcy, wiedz, że to Duch Święty wzywa cię do nowego wymiaru życia i służby. Nie ignoruj tego wezwania, nie odkładaj go na kiedy będziesz gotowy. Moment jest teraz. Bóg chce cię użyć dzisiaj, dokładnie takiego tu, jakim jesteś, tam, gdzie jesteś. Może myślisz, ale co jeśli zawiodę? Co jeśli popełnię błędy? Mój drogi bracie, moja droga siostro, pozwól, że cię zapewnię, zawiedziesz, popełnisz błędy, ale to jest część procesu. W trybie Twórcy nawet nasze błędy są odkupione i przekształcone w stopnie do wzrostu. Pamiętaj o Piotrze, który 3 razy zaparł się Jezusa, ale potem stał się skałą, na której zbudowany został Kościół. Pamiętaj o Dawidzie, który popełnił cudzołóstwo i morderstwo, ale pokutował i został nazwany człowiekiem według serca Bożego.
Pamiętaj o Pawle, który prześladował Kościół, ale stał się największym misjonarzem w historii. Bóg nie szuka doskonałości, szuka postępu, szuka serc, które są gotowe uczyć się, rosnąć, poddawać się coraz bardziej Jemu. W trybie twórcy uczysz się postrzegać swoje porażki nie jako końce, ale jako początki. Każdy upadek staje się okazją do powstania silniejszym. Każdy błąd staje się lekcją samowitego. Tryb twórcy nie dotyczy tylko tego, co robisz dla Boga. Chodzi o to, co Bóg robi w tobie. Chodzi o bycie przemienionym na obraz Chrystusa, dzień po dniu, chwała po chwale. Jeśli jesteś gotowy wyruszyć w tę transformującą podróż, jeśli jesteś gotowy wejść w tryb twórcy i współtworzyć z Bogiem, zachęcam cię do polubienia tego filmu. Twój like to nie tylko kliknięcie, to deklaracja wiary, zobowiązanie do życia niezwykłym życiem dla chwały Bożej. Teraz chcę, żebyś zatrzymał się na chwilę i zastanowił, co jesteś gotowy stworzyć z Bogiem? Jakie marzenia On zasadził w twoim sercu? Jakie góry wzywa cię do poruszenia? Może to rozpoczęcie służby, która dotrze do zgubionych i złamanych. Może to przyniesienie uzdrowienia i pojednania w twojej rodzinie. Może to wykorzystanie twoich talentów i umiejętności w sposób, który uwielbi Boga i pobłogosławi innych. Cokolwiek to jest, wiedz, że nie jesteś sam w tej podróży. Ten sam Bóg, który powołał cię do trybu twórcy, będzie z tobą na każdym kroku drogi. Będzie twoją siłą, gdy będziesz słaby, twoją mądrością, gdy nie będziesz wiedział, co robić, twoją odwagą, gdy staniesz w obliczu strachu. Pamiętaj słowa Pawła z listu do Filipian 1:6. Mam pewność, że ten, który zapoczątkował w was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa. Bóg nie tylko rozpoczyna pracę w nas, On ją kończy. Jest wierny, aby dokończyć to, co rozpoczął. W trybie twórcy uczysz się ufać nie swoim własnym zdolnościom, ale wierności Boga. Uczysz się opierać na Jego obietnicach, polegać na Jego sile, zależeć od Jego łaski. A gdy to robisz, odkryjesz niesamowitą prawdę. Tryb twórcy to nie tylko sposób życia, to sposób, do którego zostaliśmy stworzeni. To wypełnienie oryginalnego Bożego celu dla naszego życia. Kiedy Bóg stworzył Adama i Ewę, umieścił ich w ogrodzie, aby go uprawiali i strzegli. Rdzec 2:15. Innymi słowy, zostali stworzeni, aby być współtwórcami z Bogiem, aby dbać i rozwijać to, co On stworzył. Grzech przerwał ten plan, ale przez Jezusa Chrystusa jesteśmy przywróceni do tego pierwotnego celu. W trybie twórcy wypełniamy powołanie, do którego zostaliśmy stworzeni od początku czasów. Wyobraź sobie wpływ, jaki możesz mieć, gdy żyjesz w pełni w trybie twórcy.
Wyobraź sobie życia, które mogą być przemienione, serca, które mogą być uzdrowione, dusze, które mogą być zbawione, ponieważ zdecydowałeś się powiedzieć tak Bożemu powołaniu. Może myślisz, ale ja jestem tylko jedną osobą, co ja mogę zrobić? Pozwól, że ci przypomnę. Jeden akt posłuszeństwa może wywołać reakcję łańcuchową, która wpłynie na pokolenia. Jedno życie oddane Bogu może zmienić bieg historii. Pomyśl o Mojżeszu, który wyprowadził cały naród z niewoli. Pomyśl o Esterze, która uratowała swój lud od zagłady. Pomyśl o Marii, która powiedziała Bogu tak i przyniosła Zbawiciela na świat. To nie byli superbohaterowie. To byli zwykli ludzie, którzy zdecydowali się żyć w trybie Twórcy, którzy postanowili zaufać Bogu i działać w posłuszeństwie Jego woli. I Bóg chce użyć ciebie w ten sam sposób. Chce dokonać niezwykłych rzeczy przez twoje zwyczajne życie. Chce użyć twoich doświadczeń, twoich zmagań, nawet twoich blizn dla swojej chwały i dla dobra innych. W trybie Twórcy nic nie jest zmarnowane. Każda część twojej historii staje się narzędziem w rękach mistrza rzemieślnika. Twoje zwycięstwa stają się świadectwem Bożej łaski. Twoje zmagania stają się źródłem empatii i współczucia dla innych. Nawet twoje rany stają się oknami, przez które światło Boga może świecić do zranionego świata. W miarę jak kroczysz w trybie Twórcy, zaczniesz widzieć świat w inny sposób. Zobaczysz możliwości tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko problemy. Zobaczysz nadzieję tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko rozpacz. Zobaczysz potencjał do cudu w każdej sytuacji. A co najwspanialsze, w miarę jak działasz w trybie Twórcy, stajesz się bardziej podobny do Stwórcy. Zaczynasz coraz bardziej odzwierciedlać charakter Boga. Twoje współczucie rośnie, twoja miłość się pogłębia, twoja wiara się wzmacnia. To jest prawdziwa moc trybu Twórcy. Nie chodzi tylko o to, co robisz na zewnątrz, ale o to, co Bóg robi wewnątrz ciebie. To proces transformacji trwający całe życie, gdzie jesteś nieustannie kształtowany na obraz Chrystusa. Zatem, mój drogi bracie, moja droga siostro, wyzywam cię dzisiaj, wejdź w tryb Twórcy. Przyjmij Boże powołanie dla twojego życia. Zrób krok wiary, o który On cię prosi. Nie czekaj, aż wszystko będzie idealne. Nie czekaj, aż poczujesz się w pełni gotowy. Moment jest teraz. Bóg chce cię użyć dzisiaj dokładnie tam, gdzie jesteś, z tym wszystkim, co masz. Pamiętaj, w trybie Twórcy nie jesteś ograniczony swoimi zasobami, umiejętnościami czy okolicznościami. Jesteś połączony z nieograniczonym Bogiem, Stwórcą Wszechświata. Z Nim wszystko jest możliwe. Więc na co czekasz? Czas wejść w tryb Twórcy. Czas współtworzyć z Bogiem. Czas żyć niezwykłym życiem, do którego zostałeś stworzony.
Niech Bóg błogosławi cię obficie, gdy wyruszasz w tę transformującą podróż. Niech napełni cię swoim duchem, prowadzi swoją mądrością i wzmacnia swoją mocą. I zawsze pamiętaj, zostałeś stworzony, aby tworzyć. Zostałeś stworzony do trybu twórcy. Teraz idź i żyj tą prawdą dla chwały Bożej i dla dobra innych. Niech Pan będzie z tobą na każdym kroku tej ekscytującej podróży. Amen.